Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj miałem jechać po Karchera, ale ten gościu nie odbiera. Dzwoniłem chyba z dziesięć razy, to nie ma zasięgu. Raz mi się udało, był zajęty. Napisał es em es a, nie odpisał. Godzina czekałem na niego, ale przyjechałem na gospodarstwo, obejrzymy, co się tu dzieje. No dzisiaj sobie zajadę z przyczepą na przegląd w takim razie, jak nic, nic się nie dzieje, nikt nie odbiera gościu. Do przeglądu trzeba jechać z tą siwą. Znaczy chyba ta sześćdziesiątka trzeba będzie przestawić z rotacyjną. W sumie trzeba ją odpiąć, bo ją pojada kosić trowa Fergusonem. To tam się ją odepnie. Kaś tam na przykład. Tu odepniemy opryskiwacz później. Ale pojada kosić jutro. Muszę tam koło kukurydzy obkosić na, na szeroki. I tylko muszę jeszcze te ziemniaki opylić. Nie wiem, jaka będzie pogoda. Jutro chyba to zrobię, bo dzisiaj, dzisiaj ma być jakiś deszcz. Eee, koło siódmej, ósmej. To lepiej by było wieczorem jutro to zrobić. No to tak, odpinamy rotacyjno. Eee, zapinamy przyczepa. Zajada na przegląd z nią, tamta już zostanie e, na trowie, tam na łące, a później wjadymy tą. W sumie nie wiem, czy już wjeżdżać, czy pierwsze sobie te burty porobić. Bo by było lepiej pierwsze burty porobić, a później sobie wjechać. I tu jeszcze sieczkarnia z, komba- z kombajnu leży, bo była skrzywiono. Tu się pourywało, musiało już być wzmocnione takim płasko, takim kątownikiem, bo, bo to się już kupy troszkę nie trzymało. Ale dobra. Czyli jo idę po Johna. Dobra to. Myślałem, myślałem też, że dziadek mi zajechał po profile, ale nie zajechał. Także dziś bardzo nie ma co robić, jedynie ten przegląd załatwić i te widły domy na bok, jedynie ją pociągnę se. Nie będę na razie tej sześćdziesiątki odpalał, bo może dziadek jeszcze pojedzie jakaś kość. Dobra, tak może być. Tak może być. Światła są nowe, wszystko sprawne, także można śmiało jechać. Przyczepa perfekto. Tak jak zresztą wszystkie tamte. Idę po Johna. Zestaw kluczy. Nie przyda się. Położymy tu. Dzisiaj też mi przyszły big bagi. Musimy ich wziąć, obejrzeć, jakie to są. Mają mieć niby metr siedemdziesiąt, także powinno tam się zmieścić ponad tona. Wziąłem na razie dziesięć sztuk. Obejrzymy, co to będzie. Big Bag szesnaście złotych. szesnaście złotych razy dziesięć, sto sześćdziesiąt plus wysyłka dwadzieścia pięć. I będę w big bagach magazynową. I powiem wam, że to jest dobre rozwiązanie. Odpali? Czy John odpali?
Jak zawsze. Dobra, siewnik jest odpięty. Wałek nie jest. Brona była zapięta, bo ostatnio robiłem u kolegi tam trownik. Nie wiem, czy widzieliście odcinek, czy nie. Te błotniki z Fergusona też muszę jakaś pochować. O, dobra. Tak, tak. Tu na sznurku jak jakiś wieśniok, ale urwało się to i wypadło jakaś ciul. Ile jest powietrza? Nie. Jest jeszcze. Dobra, te drzwi przymkniemy. Też jest taki badziewie. By nie coś rozwalić na tym dobre. Dobra, przyczepa zapięto. Jeszcze do pewności sprawdzimy se światła, czy są, bo tu coś Johnny ta wtyczka rozkontaktuje, roz nie. Dobra, na widły nie najedzie. Wyjedzie tu. Tu stan zaparkujemy przy kompresorze. Światła przód działo. Idziemy. Mamy jeszcze lewy migacz. Jest, światła są, to prawy też będzie. Dobra. Także wszystko. I jadymy. Musiałem się przebrać, bo trochę się zmazałem, to zacząłem te burty szykować. Później wam pokażę. Chyba tam na przeglądzie nie będziemy nagrywać nic, bo to podobno nie wolno. Ale w sumie też nie ma nic ciekawego. Wjeżdżasz, sprawdzasz światła, hamulce i jedziesz dalej. Dobra, widzimy się potem. O, tu już powaliło. Ale tu też słaba ochrona, bo to taki małorolny. Tu przerośnięte, były owiec, a tu moja kukurydza. Moja kukurydza i rzepak. Ja mam pod drzewami no powalony i białych kwiatków nawet nie ma. Na miedzy bym trochę od miedzy. Nie jest źle, ogólnie nie jest źle, ale powiem wam coś, kurde, ta przyczepa strasznie krzywo jedzie. Jak tak patrzę w lusterku, to wydawało mi się, że tak jedzie troszkę krzywo, ale tam na tej stacji, to jak się tak popatrzyłem, jak przedni koła stoły, a jak tylni względem tego kanału, <laughs> to trochę coś jest nie tak. Musimy tam zerknąć, to tam może być źle. Trochę zaczyna padać, musiałem wycieraczka włączyć, ale to już mniej. Ale tak wszystko działało, posprawdzał, nawet numer był, także wszystko, wszystko git.
Tylko to czy jest numer? Go dobrze jest, oczywiście. A to już nabijaliście. <laughs> Zabawny, zabawny pan. Dobra. Kiedyś by mnie tu przewróciło Johnem, bo jechałem z przyczepą. Ile miałem? Trzy tony piasku chyba? I nie, no, nie było hamulcy, no bo... I John Deere na szlak, John Deere też przodkiem nie hamuje, żeby nie zużywać przedniego mostu, jest to odłączone. I bokiem mi go postawiło, ale udało się wyprowadzić. Dobra, odpinamy ją. Jeszcze tam zerknę, bo to jest nie tak. Gibko, bo kropi. Otwórz brama zaraz! To gitara! Coś te resory muszą być. Albo wygięte, albo... Nie wiadomo co. Tu nie widać. Hmm. Dziwne. Tu jeden jakoś krzywo ta rama. O. Trzeba będzie naprawić. Liche te ramy jakieś. Dobra. Marta już otworzyła brama. Ogólnie ostatnio zamykamy brama, żeby nikt nie, wła- nie wjeżdżał, nie właził. Marta to jest pomocnik. Jednak te profile tu były, ja ich nie zauważył w ogóle. Mam dziewięć metrów, to mi styknie na burty. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt na dwa, a tu czterdzieści na czterdzieści na trzy chyba. No, na trzy to jest. I to pójdzie do środka, do tego i będzie wkładane właśnie w te burty. To muszę poobcinać, ale nie wiem, dziadek mi jakiś winkiel zaś przejebał i, i chyba nic dzisiaj nie zrobię, bo nie chce mi się lotać go szukać. No to w sumie zakończymy ten odcinek. Powiem wam jeszcze, jak to tu chcę zrobić. Tu będą trójkąty takie. A tu trzeba wydłużyć o pół metra. To poobcinać. A jutro, jutro może posprzątam tego czerwonego Seata i pokażę wam, co mam do sprzedania z opryskiwacza, bo też chcę się tego pozbyć. Także dobra, kończymy ten odcinek, bo nic się nie dzieje. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.